Halo, halo, cześć, cześć wszystkim, z tej strony trzy D Zygzak, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam gadżet, który chyba każdy drukarz trzy D powinien posiadać w swoich zbiorach, a jest to taki łącznik do filamentu firmy Sunlu. Dobra, po pierwsze odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego warto posiadać takie małe urządzenie, no albo chociaż podobne, które spełnia tę samą zasadę działania. No otóż jest jeden powód, dokładnie ten powód wygląda w ten sposób. Takie małe skrawki filamentu. Pewnie jeśli drukowaliście nie raz, nie dwa, zdarzyło Wam się, że zostały takie skrawki filamentu. Mogły być mniejsze, mogły być większe, no ale jest jeden problem z nimi. Są tak małe, że nie da się nic z nich sensownego wydrukować. Nawet jak damy bardzo małe wypełnienie, to i tak najczęściej one nie starczą na, na nic cokolwiek, tak? Ale jeśli połączymy je wszystkie, to wtedy już możemy coś wydrukować. Dobra, i tutaj z pomocą właśnie przychodzi taki łącznik od filamentu. No on teoretycznie powinien w łatwy i szybki sposób pomóc nam połączyć te wszystkie skrawki, dlatego w dzisiejszym odcinku go sobie rozpakujemy i sprawdzimy, jak on mniej więcej działa. No i damy jakąś, powiedzmy, końcową ocenę tego, czy to w ogóle warto polecić, czy nie. Według mnie z opisu powiedziałbym, że na razie tak, ale zobaczymy, czy pod koniec tego filmiku moja ocena się nie zmieni. Więc zapraszam do dalszego oglądania. E, dobra widzowie, więc to co tutaj widzicie, to w sumie jest pudełko, w którym przychodzi ten całe nasze urządzenie. Pudełko jest po prostu kartonowe, można je łatwo otworzyć, co mi się bardzo podoba, nie trzeba zbytnio kombinować. Ale zobaczmy przede wszystkim, co jest w środku. Mam w ogóle też taką nadzieję, w ogóle jeszcze sprawdzę tak dla pewności, czy nie ma problemów z ostrością. Mogą być. Przepraszam, w sumie nagrywam tak pierwszy raz, więc może być z tym wszystkim różnie, no ale może po prostu przejdźmy dalej do tego, a ja będę po prostu starać się korygować te rzeczy na bieżąco. To tak, instrukcja obsługi, czyli to, co przychodzi w sumie z każdym urządzeniem. Odłóżmy je sobie na bok, bo to nas na ten moment nie interesuje. Najbardziej nas interesuje samo urządzenie. No, ono jest w sumie bardzo takie malutkie, jest dosłownie wielkości dłoni, no nie wiem, no ja mam w sumie dość duże dłonie, więc czy jest duże, sami sobie ocencie. No ale dobra, zdejmijmy może folikę. Ach, bardzo satysfakcjonujące. I wyrzućmy może na razie papierek. Ostrość, ostrość się łapie. Powinna się złapać, ale nie widzę zbytnio na podglądzie. Teraz powinna być. Świetnie. Mówię, pierwszy raz mamy do czynienia z aparatem takim, który dosłownie łapie ostrość w biegu, więc teoretycznie może być tutaj różnie z jakością nagrania, no ale postaram się, żeby to jakkolwiek siadło. Dobra. Całe urządzenie otwiera się w dość prosty sposób. W instrukcji też wyczytałem pomiędzy tym cięciem, że tutaj jest taka malutka część, wy jej może teraz, kurde, o, teraz ją widzicie. Ta część y, służy po to, żeby w tej części po prostu poczekać, położyć filament, aż on ostygnie, no bo wiadomo, tutaj się wiadomo zgrzewa i nie można tego szybko rozłączyć, no bo jeśli to rozłączymy, no to filament może po prostu się no, rozerwać w zależności po prostu od tego, w którą stronę ciągniemy, więc o to chodzi w tym miejscu, żeby ten filament po prostu mógł sobie na spokojnie ostygnąć. Dobra, w instrukcji obsługi widzę, że tutaj było napisane, że w zależności od tego, jaki mamy materiał, temperatura jest różna w celu połączenia. I na przykład P L A ma temperaturę ustawioną sto osiemdziesiąt pięć, to się zgadza na ekranie. No i tutaj rekomendują nas, że powinniśmy tu utrzymać przez mniej więcej siedem do ośmiu sekund ten materiał, aż on zacznie się porządnie spiekać. Więc spróbujmy może teraz połączyć jakiś skrawek filamentu. W tym celu po prostu wezmę jedną tubkę, jaką tutaj nam powiedzieli, że mamy wykorzystać. Dobra, mamy przygotowaną tubkę. Jedna rzecz, której nie wziąłem, a przyda się do tego, będą kombinerki. Kombinerki takie typowe niebieskie, jakie możecie spotkać po prostu w drukarkach trzy D. One po prostu posłużą nam tylko po to, żeby móc sobie... O, coś piknęło, czy mi się wydawało? Chyba urządzenie po prostu osiągnęło temperaturę docelową. Tak. Okej. Aż dla pewności sprawdzę to pikanie. Dobra widzowie, przeczytałem instrukcję. No tutaj w sumie nie, nie było nic nowego, czego bym już wcześniej nie wiedział, więc wiedziałem, jak to urządzenie będzie działać, więc no, po prostu upewniłem się w tym wszystkim. Dobra, żeby połączyć taki filament, to trzeba uciąć go pod kątem tak powiedzmy czterdziestu pięciu stopni. Jedną, jeden kawałek i ten kawałek powiedzmy niech będzie sobie z tej strony. I weźmy jakiś drugi kawałek, mam nadzieję, że to jest jeden długi, a nie mocno po, pogięty. O. Czyli tu było jeszcze więcej kawałków niż się spodziewałem, ale dobra. Mam przygotowane tutaj w takim razie te filamenty. I jeszcze drugi musimy uciąć z drugiej strony tak samo. Chodzi o to w tym przy, ucięciu, żeby ten filament w momencie styku miał bardzo dobrą powierzchnię i mógł się sensownie połączyć. No bo jeśli zobaczycie, że jeden jest po prostu pocięty, chwilę, jakby wam to pokazać. O, może tak mniej więcej. Jeden jest pocięty w ten sposób, drugi jest pocięty w ten sposób i one nagle magicznie się łączą. O to mniej więcej w tym wszystkim chodzi. I spróbujemy właśnie to teraz w ten sposób zrobić. Dobra, gdzie jest ta końcówka? Już zgubiłem. A nie, dobra, mam ją. E, tubka. Dobra, mam tubkę. Wsadzamy w takim razie jeden kawałek tubki z jednej strony e, i drugi kawałek filamentu z drugiej strony. O, nie wiem, czy widzicie to może teraz na ekranie, bo to jest dosyć cienkie, nie wiem, czy to wyłapie ostrość. Może nie wyłapać, no ale musicie mi wierzyć na słowo, że jest dokładnie tak, jak tutaj powiedzieli w instrukcji. Dobra. Skoro już to mamy przygotowane, ustawmy sobie temperaturę może docelową. Docelowa temperatura to będzie nas interesować materiał i materiał to w tym przypadku jest P E T G. Tak? Nie, P L A. Co ja mówię? To jest P L A. Więc wybierzmy sobie P L A z powrotem. No i musimy poczekać w takim razie, aż ta temperatura docelowa się osiągnie. Ona akurat szybko się osiągnie, no bo w tym momencie już wcześniej jakby ustawiłem ją poprzednio, więc już nie muszę czekać, aż nagrzeje się od zera. Ustawmy może z powrotem w centrum tę ostrość. O, teraz powinno być jako tako dobrze.
I już mamy jeszcze dwadzieścia stopni, czekamy. Widzę tutaj, że mamy już przygotowane prawie temperaturę, dlatego spróbujmy to połączyć. Ok, stawiamy w tym miejscu, temperatura zaraz się osiągnie. I co jest? A ja coś źle zrobiłem? O, się nadtopiło, już jest mięciutkie, więc widać, że działa. Palcem bym tego oczywiście nie próbował testować. Ok, czekamy. Jest sto osiemdziesiąt cztery, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok, czyli tyle mniej więcej, ile to powinno się teraz ten. Trzymamy to z powrotem, to odchodzi i ten filament możemy odłożyć w tym miejscu i poczekać, aż on sobie przestygnie. Dobra, to ja w takim razie teraz czekam, aż to ostygnie, a jak to ostygnie, to dam Wam znać i pokażę, jak to mniej więcej efekt wyszedł końcowy. Dobra widzowie, teoretycznie już to powinno ostygnąć i powinniśmy to teraz bezpiecznie sobie wyciągnąć w jednym kawałku. Okej, nie widzę, żeby to się rozchodziło jakkolwiek w tej tubce. W ogóle zauważyłem też, że to nie jest tylko miejsce, żeby ten filament ostygnął, bo tak naprawdę przewidzieli tutaj jeszcze jedną rzecz, o której właśnie chciałem się, że tak powiem, pytać, a jednocześnie mm, nie wiedziałem, jakby to ogarnąć, bo okazuje się, że tę tubkę w sumie ciężko ściągnąć, jakby na to nie patrzeć. Co, przeciągniemy ją przez całą szpulkę filamentu? No trochę głupie, trochę głupie, ale w tym miejscu jest też nożyk, który pozwoli nam po naciśnięciu tę tubkę po prostu leciutko rozciąć i będziemy mogli, jak widzicie, ściągnąć sobie teraz tę tubkę bez większego problemu. Sprytne. Już rozumiem, czemu to miało być akurat jednorazowe, no bo rzeczywiście to trzeba rozciąć, żeby później to jakkolwiek ściągnąć. No ale zobaczcie widzowie, ten filament się połączył i to bardzo, bardzo sensownie. Jestem bardzo zadowolony z tego łączenia, ponieważ to łączenie wcale nie wpływa zbytnio na średnicę tego filamentu. Wydaje mi się, że ta średnica mogłaby być może ciupkę większa niż na całej długości żyłki, bo po prostu wiadomo, jak kompresujemy do tego materiału się tu więcej zmniejszy, yy, a, do tego materiału tutaj po prostu się więcej kompresuje i może być po prostu lekko więcej, no ale widzowie, zobaczcie, no przecież to wygląda prawie idealnie, jakby wyszło z fabryki. No ale szczerze, jestem bardzo zadowolony pod względem takiego łączenia. Wydaje się być też jakkolwiek twarde i Tak. I połączeniu. Wydaje się być twarde, widzowie, ale z drugiej strony chyba ten filament mogę mieć troszkę wilgotny, co mogło wpłynąć na to. No nic, dobra, wiecie co widzowie? Druga próba. Jeśli druga próba wyjdzie tak samo, to wydaje mi się, że yy, całe urządzenie spełniło, że tak powiem, swoje zastosowanie, więc spróbujmy jeszcze raz połączyć ten filament. Dobra, wydaje mi się, że już ten filament na spokojnie sobie ostygł, więc teraz naduszamy to, żeby ostrze na dole zrobiło swoją robotę i wyciągamy to. Ok. Tak, rzeczywiście tubka została nacięta, wystarczy ją teraz lekko palcami, paznokciem obskrobać do końca. Super. O, i tym razem wyszło w jednym kawałku. I sprawdźmy jeszcze raz jakość tego łączenia. No jak widzowie widzicie, jakość łączenia jest według mnie bardzo satysfakcjonująca, zwłaszcza na takie drugie i to pierwszy raz w tej, że tak powiem, formule. Patrząc to z innej strony, może weźmy to, odstawmy na moment, żeby nie przeszkadzało nam. Patrząc na całą długość tego łączenia, to rzeczywiście nie będzie tutaj według mnie żadnego problemu, jeśli chodzi o podawanie tego materiału do drukarki, czy to w technologii Bowden, czy w technologii Direct, więc jestem jak najbardziej zadowolony z tego łączenia. Nie będę może drugi raz wyginać tego, o Boże, ostrość zgubiłem. Chwila. O, teraz powinno być super. Przepraszam za to, widzowie. Uczę się jeszcze. Mówię, wracając, nie powinno być żadnych problemów w podawaniu z tym przez drukarkę. Jeśli chodzi o inne materiały, niestety na obecną chwilę nie mam takich innych, żeby móc je przetestować, więc może po prostu w innym odcinku, gdy uzbieram kilka albo pożyczę po prostu kilka kawałków od znajomych, to zobaczymy jeszcze inne materiały, jak one się łączą. No a tymczasem możemy przejść do podsumowania. A zatem widzowie, jaka jest moja taka szybka opinia po tym, powiedzmy, krótkim materiale związanym z tym urządzeniem? No otóż jest prosta. Bardzo zadowolony jest. Otóż tak widzowie, to urządzenie w porównaniu z tym, to rzeczywiście jest niebo a ziemia. Totalnie dwie różne technologie, z czego jedna jest no totalnie nieprzyjazna dla użytkownika, no bo zobaczcie. W tym... Moment. Ostrość. O. Teoretycznie tak powinien się ten filament łączyć, a tak praktycznie tego urządzenia nikomu bym nie polecił, ale spokojnie, o tym urządzeniu jeszcze pojawi się oddzielny materiał na moim kanale, no ale wracając do tego urządzenia, to jestem bardzo pozytywnie zadowolony. Bo ilość tutaj rzeczy, które zostały przemyślane pod to, żeby użytkownikowi było łatwo jakkolwiek ten filament połączyć, jest no po prostu super. Urządzenie jest małe, spełnia swoją funkcję, no i działa przede wszystkim, więc czego chcieć więcej? Ja mogę Wam tylko to urządzenie polecić i dajcie śmiało znać w komentarzach, co Wy o nim sądzicie, albo może jak powinien jeszcze przetestować, może powiedzmy nieco bardziej ekstremalnych warunkach, niż poza takimi małymi skrawkami i innymi materiałami, ale spokojnie, o innych materiałach jak zdobędę i będę mieć ich więcej, to na spokojnie też nagram inny materiał. A tymczasem w sumie co, dziękuję wszystkim widzowie za oglądanie. Mówił trzy D Zygzak. Jeśli Wam się spodobało, no to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, I komentarz, ale w tym komentarzu chciałbym, żebyście mi napisali, o ile w ogóle ktoś dotarł do tego momentu, co Wam podobało się w tym nagraniu, bo to jest, że tak powiem, pierwszy materiał, który nagrywam w tej formie, czyli kamera jest tu, e, dźwięk nagrywa się tutaj, urządzenie jest tutaj, kilka kadrów. Po prostu śmiało dajcie mi znać w komentarzu, co powinien poprawić i dziękuję wszystkim jeszcze raz za oglądanie. Mówił Zygzak, trzymajcie się i cześć.